Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs> Jest Madzia ze mną. <laughs> Jest Tomek.
Jestem.
I Aga.
Jestem.
Intro.
I to... Po intrze, Boże.
No i co?
No myślę, że ty powiesz.
I ja też jestem. Magda mnie tu skonfuzowała, bo nagle chciałem się, chciałem się cofnąć i nie mogę, bo się o coś opieram.
Po intrze. No właśnie
<laughs>
Pamiętaj,
ma...
A to...
pamiętaj, że za każdym mężczyzną stoi kobieta, <clears throat> która go wkurwia.
Tak.
Dobrze. Może tak być. Może tak być.
Za mną na szczęście nie ma. Uff.
A Aga jak czasami wkurwi Tomka, to Tomek
Nie, o,
Nie.
potem płacze po nocach.
nie, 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 nie. My się całkiem nie wkurwiamy.
No, no, no.
Posłuchaj.
Zróbmy odcinek z porad małżeńskich.
Posłuchaj.
Dobra, ostatnio były siusiaki, dzisiaj widzę porady małżeńskie.
Tak.
E, może Agnieszko, przestań stawiać te klocki.
Co ty z tym złotym takim tym... Chciałem powiedzieć coś innego, Boże.
To jest żółty.
No.
Zaraz będziesz stawiać.
E, witamy was w kolejnym odcinku Zasłuchanych oczywiście. E, dzisiaj e, będzie nam tłumaczyć Magda, więc lecimy dalej z drugą rundą. E, poprzednio słyszałem, że mieliście pompę w komentarzach.
Może białe chcesz?
Bo są.
<laughs> E, także mam nadzieję, że dzisiaj się uda bezproblemowo. Ogólnie rzecz biorąc, e, ja i Tomek wstaliśmy przed chwilą, więc jesteśmy absolutnie...
Tak.
A ja?
Mój mózg nie, nie...
Czy nie?
Ale ty, Agnieszko, twój mózg funkcjonuje normalnie, a mózgi facetów niestety po
<laughs> Ja wiem, kiedy ty wstałaś.
Nie.
wstaniu muszą przynajmniej dwie godziny się rozruszać.
Ojojoj,
Dokładnie.
Tak, tak, tak.
smuteczek.
Ale co? E,
<laughs> Smuteczek.
Czekaj, wiesz co, poczekaj, wiesz co, Tomku?
ale to weź hamuj, ty. No.
Czekaj, czekaj. Agnieszko, wiesz co ci powiem? Oj, smuteczek raz w miesiącu.
<laughs>
A ja będzie i co?
<laughs>
I już będę miała ten emotions go away.
Ja wiem, ja znam twoje emotions go away.
Nie, ty masz emotion cały czas.
Tylko raz było emotions.
<laughs> Jak to, jak to ostatnio Magda, ma, ma, Magda powiedziała, yy,
Nie, ty masz ciągle.
No.
że, że okres u dziewczyny to jest darmowa comiesięczna subskrypcja wodospadu szatana.
Boże, co ja znowu powiedziałam? A to to nie byłam ja. Chyba ta druga.
Nie, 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 Magda, Magda z X-em jakoś tak ostatnio powiedziała.
<laughs> To mówię właśnie, że ta druga na pewno.
Subskrypcja szatana, ja pierniczę.
Darmowa, Tomku, darmowa subskrypcja. <laughs> Wiecie, jak te wszystkie...
Jednak kobiety zawsze na promocję lecą, no.
No, ale wiesz, ja myślę, że nie każda by chciała. <laughs>
Ale brały.
Oj, dobra, już. Dobra, słuchajcie, kolejny, kolejny odcinek, więc Magda tutaj już przyszykowała klocuszki.
Mi tam nie przeszkadza.
Mamy czarną wełnę, czerwoną wełnę, żółtą wełnę, ciemnozieloną wełnę, błękitną wełnę i białą wełnę.
Zielono.
Tak?
Tak.
Mamy? Mamy.
To nie jest ciemnozielona, to jest zwykła zielona wełna.
Jest jeszcze jasno zielona wełna.
Ciemnozielona. No to zielona, dobra, never mind. Idziemy, chodźcie.
Dobra, idziemy do dziurki.
A z lewej czy z prawej, Wojtek?
Także idziemy do dziurek. Pamiętajcie, żeby dobrze stanąć, bo to jest ważne.
Na lewo czy na prawo, Wojtek?
No całkowicie w dziurkę
To na lewo czy na prawo?
Do tyłu!
naga.
Do tyłu, w róg musicie stanąć.
Na lewo czy na prawo?
Także zanim tutaj, zanim tutaj Magda poczyni honory, to przypominam wam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji.
Powiedz dobry <laughs> kierunek.
Wpadajcie na wszystkie nasze social media, na Twitche, Tomku, przestań! I oczywiście gdzie Magda?
Co zrobiłem?
<laughs> Zapraszamy na G dwa, link macie w opisie filmu.
Tak, zapraszamy, zerknijcie sobie na fajne promki. Magda, odliczaj i startuj.
trzy, dwa, jeden, go.
O Boże.
O, no czekajcie, bo ja zapomniałam, że tak.
Oh.
No dobra, już wyszłam.
Mhm.
E, stajecie plecami do szmaragdowej ściany, idziecie w
Mhm.
Zielonej, zielonej.
lewy kąt do zielonej ściany, idziecie w lewy kąt do diamentowej ściany niebieskiej.
No. No.
Mhm.
Na tym poziomie, co stoicie, nic nie stawiacie. Kolejny poziom przed sobą, na podłodze, tak?
No. No.
No.
Pierwsze wolne, potem czarnym.
No.
Jedziecie do samego końca, do czerwonej ściany. Ostatni klocek przy czerwonej ścianie zostawiacie pusty. To jest odstęp.
Boże, co tak blisko tu?
Okej. Mam nadzieję, że dobrze zrozumiałem.
Okej. Ja chyba też.
No, też mam nadzieję.
No jeden ciąg czarnym pasem.
Nie, nie powtarzamy.
I przecież ja nie powtarzam, tylko tłumaczę.
Dobrze, no.
Jeden ciąg czarnym pasem, tak?
No.
Mhm.
Wracacie na początek do e, diamentowej ściany i teraz budujemy do góry.
No.
Pierwsze, poziom wyżej, tak? Na drugim poziomie.
No.
Mhm.
Czarna wełna,
No.
Mhm.
trzy zielone wełny.
Do góry?
Jak do góry w prawo.
Nie, w prawo, dobra. Trzy zielone.
Bok.
Od lewej do prawej, Tomku, budujemy,
Dobrze, dobrze, no.
Trzy
Właśnie.
pamiętaj.
zielone.
Budujemy jak ty. Brałam z ciebie przykład.
O, dziękuję, no.
Trzy zielone, no.
No.
Co dalej?
Jedna czarna, trzy zielone, jedna czarna, trzy zielone i zamykacie czarną.
No. Nie tak szybko. Poczekaj, nie tak szybko.
Eee...
Trzy zielone, no, jedna czarna.
Yy, nie zamkło mi się.
No na ostatnim klocku ma być czarny kolor.
Ma, Madzia, za szybko.
Okej, dobra.
Zrobiłaś za szybko.
To ja muszę to poprawić.
Jedna czarna, trzy zielone. Jedna czarna, trzy zielone.
Dobra, wiecie co?
Jedna czarna, trzy zielone.
Ja chyba mam coś, co jest źle, więc ja to szybko przerobię.
Jak zwykle.
Dobra.
Hmm.
I teraz ten poziom powtarzacie jeszcze dwa razy do góry.
Mhm.
Że zielonej wełny będzie tak jakby kwadrat powstanie trzy na trzy. I każdy będzie miał po bokach po czarnym.
A Madzia czasami przerywa, czy mi się wydaje?
Nie, ja tak miałem ostatnio z Wojtkiem.
Nie.
Okej.
Te wasze zagraniczne internety, ja nie wiem.
<laughs> Nie to co ten Zgierski, nie?
Słucham!
Właśnie, i Hrubieszowski.
Tak, tak.
Tak.
Dobrze, no chyba teoretycznie jest, no.
Już masz?
No.
Zamknąć to od góry, tak żeby wyszły kwadraty, tak?
Ale po co ty zadajesz?
E,
Już straciłeś pytanie.
to już jego czwarte. No.
Jak to tam zamknąć? Poczekajcie, bo confused, tylko na razie w poziomie ścianę budujemy.
Dobrze, to ja, e, robicie dalej tą ścianę, to tak jak mieliście na, e, na pierwszym poziomie cały czarny pasek,
No.
No.
potem mieliście na przemian czarną i zieloną, powtarzaliście to trzy do góry,
No.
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 że macie do góry trzy zielone, to teraz to tak zamykacie na czwartym poziomie znowu na czarno.
No.
No to już to zrobiłem właśnie,
Dobrze.
Ja wiem, co to będzie.
okej. Już to zrobiłem.
Wiesz, bo to moja budowla. No to to, co zrobiliście,
No, już po kolorach widzę w sumie.
No, mam, mam.
tak, to, co zrobiliście, powtarzacie dwa razy do góry tak samo.
Mhm.
A jeszcze...
Dwa razy.
Tylko pamiętajcie, żeby...
Dwa razy, że...
Właśnie, jeszcze jedna, jeszcze jedna rzecz.
Po... Aha.
Pamiętajmy, żeby nie mówić, e, to, to może być.
Aha.
No nie. No, dwa razy.
No, w, ka- w każdym razie, w sensie...
Dwa klocki w górę, no.
Nie, Aga, dwa razy, w sensie, że to, co zbudowałaś do tej pory, musisz zbudować jeszcze
Nie, dwukrotnie musisz to całe powtórzyć.
Skopiuj to dwa razy do góry.
dwa razy do góry. Czyli będziecie musieli mieć tutaj dziewięć klocków, znaczy dziewięć klocków, dziewięć
Ty chyba sobie żartujesz.
Ty nie gadaj, ty buduj, babiu.
kwadratów trzy na trzy. Mówię, myślałam o Tomku budując je, dlatego jest trzy na trzy.
Do góry! Do góry! Do góry!
No do góry!
No do góry, no toż nie w bok, wszystko do góry robicie, tak samo.
O Boże, jestem w konfuzji już.
No widać, a się słychać.
Musicie mieć trzy rzędy takich kwadratów.
Zaraz ja się tu...
Do góry. W ogóle ten, kto tłumaczy, ten, kto tłumaczy, powinien czasami, jak ma czas, zaglądać do innych, jak oni to budują, żeby się śmiać.
Matko, co ja zrobiłem? Eee.
<laughs>
No,
Ale milutko się
Madzia!
no właśnie.
zrobiło.
Ale przecież my zawsze jesteśmy radosne i pocieszne, no o co wam chodzi?
<laughs> Oczywiście.
<laughs> Mi już się myszka wibruje, bo się śmieje.
Dobra, zrobiłem.
<laughs>
To co ty masz za myszkę?
O, która myszka?
No, wibrująca.
Ona zmieniła myszkę na tą inną.
Aha.
No na pewno nie na twoją.
Ej, ale to... <laughs> Boże. Ej, ale to ten, to tylko raz do góry, tak? Czy jeszcze trzy razy?
Aga, kurde!
Bo Aga, masz, masz mieć
Nie, bo, bo gadacie dziwne rzeczy.
Straciłaś jeszcze pytania.
łącznie trzy kwadraty do góry zrobione z zielonego, tak? Że łącznie na całej ścianie będziesz miała kwadraty dziewięć, poprzecinane na czarno.
A, to ja jeszcze jestem daleko far away.
No to rób. Bo ten, mówię, ten pierwszy poziom, co wam wytłumaczyłam, masz zrobić jeszcze dwa razy.
Aga, macie jednym słowem wyjść...
A ma wyjść Wojtku ile?
Dziewięć.
Znaczy, a, tak, dziewięć zielonych kwadratów trzy na trzy.
Tak, otoczonych na czarno.
Przerzucone, otoczonych na czarno. Czyli jednym słowem, Aga, macie wyjść duże pole do kółka i
I
Manewru.
krzyżyka.
krzyżyka, no.
Do man...
O, właśnie, o, widzicie. No ja bym tak to nie określiła.
Do manewru.
Jak zrobicie, to powiedzcie.
Ale ja już, ja już, <laughs> ja już jak tą ścianę widzę, to ja już wiem, co to <laughs> będzie.
To, to jak wiesz, no to możesz na czarno robić wszystko.
Przestańcie.
To, co trzeba na czarno.
Tak, dobrze.
No ej!
No co małżeństwa się rozumieją, no sorry.
Czekaj.
No posu... No bo on spoileruje.
I, ja wam żony męża nie wybierałam, ja sobie idealnego wzięłam.
On spoileruje, bo on wiedział.
Ej, halo, ej, co to było, Magda, teraz do mnie, ty? Z idealnego wzięłam, ty?
Znaczy, idealnego, bo jego znałam wcześniej.
Dobra, trzy na trzy, no.
A.
No.
Chociaż nie, dobra, zaczekam.
No jak...
No jest już, no.
Już?
No
Tak.
Macie, macie tą całą ścianę?
spoileruje.
Tak.
Tak.
Mhm.
Na górze zamkniętą na czarno?
Tak.
Paskiem? Super.
Tak.
To teraz stajecie przy diamentowej ścianie plecami.
I robimy to samo.
Robicie to samo, tylko wypełniacie niebieską wełną.
Boże, Madzia, ty zwariowałaś.
Budowałam to całe osiem minut. Proszę się ustosunkować.
<laughs>
Nie miałam czasu, bo był serwer zamknięty, no.
Nie to co, nie... No bo, za, no bo tak wyszło.
Się śpieszyłam.
<laughs>
Ale wiesz co, największy miałam problem, czy ja się zmieszczę.
Wojtek.
A zmieściłam się idealnie. Wojtek wie, jakie ja lubię rozmiary.
Mhm.
No wiem.
<laughs>
No właśnie widzę.
Jak skończycie, to powiedzcie.
Przecież to się nie da skończyć.
Jak?
Da się. Ja już kończę.
Ja już jestem... Fajnie, miło, zajebiście.
Ja już wszystkie kolory wypełniłem.
Nie wiem, czy w dobrą stronę.
Co jak wszystkie?
Wojtek to sprytny chłopak.
No bo to Aga to będzie w każdą stronę.
Nie, on spoileruje, kuźwa.
Dobrze, nic nie mówię.
A pierdocze takie interesy spoiler...
<laughs> Proste wam zrobiłam, tym razem kaktusa żadnego nie ma.
spoilerujące.
Ale tym razem jest za proste.
No
<laughs>
Ej, no dobra.
Aga i tak ma problem.
Aga i tak ma problem.
No i co, i to tylko tak do końca mam do samej góry?
Masz zrobić taką samą ścianę, jaką zrobiłaś, tylko wypełnić na niebiesko, a nie na zielono.
Tak, tak jak wcześniej.
Wiesz, ile to jest stawiania klocków?
Cyk, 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 cyk i poszło.
Nie da się.
Aga, ty mniej gadaj, więcej rób.
Dobrze, już robię.
Odezwał się.
Co? No ja robię. Ja już kończę niebieską ścianę.
Panie miło.
To jak ktoś skończy niebieską ścianę, staje plecami do złotej i robi to samo i wypełnia na żółto.
Fajnie, zajedwabiście.
Ja sobie postaję na środku i popatrzę.
Mm.
Czyli czerwona będzie przy czerwonej, prawda?
Tak, tak.
No i jasno wszystko.
A zamknięcie od góry będzie białe.
No i czat.
Mhm, zajebiście.
Ja i tak coś źle zrobiłem na początku, więc spokojnie.
Nie, byłam u ciebie i nie było nic źle.
Tak?
Jak to byłaś?
No ja sobie latam nad wami, ja się tu nudzę, halo.
<laughs> Madzia!
Nie, ja, ja chyba przesunąłem budowlę o jedno.
Aha.
Ja miałam trudne warunki pracy, umówmy się, i ograniczony czas. No, nie było nic więcej no skomplikowanego.
Mhm.
A żeby się stało zadość, to ja sobie może jeszcze coś zrobię.
Dobra, przy ścianie złotej jaki będzie kolor? E, żółty, tak?
Żółty.
Zł- żółty. <clears throat>
I ja dodaję jedną rzecz od siebie, która nie jest wymagana u was, ale będzie to moja rzecz.
Zajebiście. Dobrze.
Dobra.
O! I jeszcze wezmę sobie złoty blok od ciebie, Wojtek, pożyczę. O.
Jeszcze mamy dużo czasu, nie?
Przecież, przecież
Zdążysz.
Tak, siedem minut.
widzisz zegarek.
Och, bo ja mia...
Wojtek już skończył prawie.
No bo Wojtek, on spoileruje, no.
Ale co? Przecież ja nie powiedziałem, co to jest.
Ale żeś ty, ty, ty już...
Ale to moja wina, moja wina, że ja mentalnie wyczuwam, co Magda robi.
Aga.
No właśnie.
Tak, tak, tak. Dobrze, że y, <clears throat> ostatnio się mentalnie minęliście z klapą.
No.
A moja klapa była najbardziej podobna, umówmy się. No.
<laughs>
<laughs> Albo z kaktusem cztery, kuźwa, w górę.
Proszę nie przypominać mi
A to Tomek miał problem.
Nie, to Wojtek robił cztery na górę.
kaktusa, bo jak ja sobie, bo, bo jak ja sobie,
O, właśnie,
No, cztery na górę. I jak ja
bo jak ja sobie
przypomnieliście mi
widziałam...
przypomnę, jak ja to budowałem, to...
a propos kaktusa.
No ja, ja, jak ja sobie ten... Ja sobie, no, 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 nieważne.
O, dobra, aż sobie zrobię tak.
Kaktusik?
Tak.
Miło.
O.
Teraz będą wszyscy widzieć, jak ja wolno buduję.
<laughs>
To każdy wiedział. Przecież ja też buduję wolno.
O.
Co tam macie?
Nieprawda.
No nic, no ja sobie robię swoje.
Znaczy, ja już ogólnie kończę, nie?
O kurde, bedrock.
No tak, Wojtek kończy.
O.
Ja jestem przy żółtej ścianie.
Ja przy czerwonej.
O, już? O kuźwa.
A Aga masz sześć minut na luzie.
Ja sobie...
Aga, ja robię pierwszy kontur cały, a potem środki dopiero wypełniam.
Miło.
Wojtek też tak robi.
Tylko jeden to potem później.
No ja cały szkielet już zrobiłem.
Aha!
No od góry, słuchajcie, też będziecie musieli zrobić taki szkielet, jaki jest na... po bokach, tak?
W bokach, mhm.
No, o.
Tak szkielet.
No
Dobra,
No, czyli też te
taką samą
nieważne. Jak
No
ścianę
kratki, Aga.
Baśkę musisz zbudować.
będzie góra, jak będzie góra, to dopiero będzie mi ci mówić, bo mi konfuzujecie.
Tylko pamiętaj o żebrach.
No Aga, to co już teraz budujesz, robisz tak samo, tylko w poziomie.
W białym.
Tak, z białym wypełnieniem.
Boże, co ja robię? Aż się za, zategowałam.
<laughs> Pierdzielę, co ja zrobię?
Właśnie widzę, co ty zrobiłeś.
<laughs>
Właśnie przeleciałam i zobaczyłam, ale nic się nie odzywałam.
O matko.
Coś ty zrobił?
Kolory pomylił.
Nieważne.
<laughs>
<laughs>
Brawo, Wojtku.
A czekajcie, ja zaraz może sprawdzę, czy ja dobrze kolory powiedziałam. Dobrze.
Znaczy w sumie kolory to nie ma znają znaczenia tutaj.
Mają znaczenie, bo to, no.
Mają? Ja chciałem...
Mogłam pomieszać.
No właśnie, mogłaś i wtedy byłoby ciekawiej.
No.
Mhm.
I tak wam pięć minut zostało, a Aga w połowie.
Agnieszko, pośpiesz się.
Cicho! No nie mogę, bo zagadujecie mi. Znaczy sami.
Tomek prawie też w połowie, troszkę dalej za Agą.
Mhm.
No bo ja teraz zwolniłem trochę.
Co ty tam se zwalasz?
Nie zwalam, tylko zwolniłem.
A, zwolni.
Ja nie umiem tak szybko budować, a jeszcze jak jest dużo...
Przy Adze nie muszę.
Niektórzy lubią wolno, no to ja tam nie wiem.
Oh. Przestańcie.
<laughs>
Ale muszę co do tego czegoś zgłosić reklamację. A co z podłogą?
Nie ma.
To stoi na podłodze, nie widać.
Podłogi nie widać.
A, a twoja skrzynka miała podłogę? Halo?
Właśnie.
No?
Mm, ale to była skrzynka bez dna. <laughs>
No a to też jest bez dna, no.
Mhm.
No dobra, niech ci będzie.
O, to, to Tomek dobrze robi. <clears throat>
A gdzie już jest Tomek?
No na końcu. Już robię białym.
Za Wojtkiem. Tak.
No co tak szybko robi ta?
Bo ja klikam, a nie gadam.
No ja trochę gadam, no i co?
No ja też gadam, no ale...
No jakoś nie słychać.
No bo ty nie umiesz dwóch...
Aga językiem buduje.
Nie, bo Aga nie umie.
Tak.
Ona czasami
Ja jeszcze to muszę
<laughs>
jak gada, to ona stoi w miejscu.
poprawić.
No ja właśnie nie umiem budować i gadać, więc dlatego to tak wygląda.
A niby kobiety umią kilka rzeczy na raz.
I teraz Aga robisz górę.
Białym.
Tak, na tej samej zasadzie.
Nie całą, tylko kratki.
Trzy, trzy białe i w koło czarne, tak? O, takie robisz ładnie.
Madzia!
No ja sobie latam nad wami, no. Ja wnioskuję, mówię o to, że każdy powinien... Wojtek, co ty robisz w środku? Że każdy...
Poprawiałem kolor.
No, że każdy powinien, jak ktoś ma czas, to że niech lata sobie nad górą i patrzy, jak inni robią.
E, byłeś się kolorem?
Zrobiłem.
Też skończyłem.
Fajnie, fajnie macie.
Ja chyba tylko przesunąłem budowlę w jedną stronę, tak mi się zdaje.
Nie mogłeś przesunąć, bo by się nie zmieściło albo by dotykało ściany.
Nie zmieściłaby się, Tomek, jakbyś...
Musi być przerwa z każdej strony o jeden.
Bo w jednym...
Tak.
No właśnie, a z jednej strony nie mam przerwy. O to mi chodzi.
Jak?
No to jakim cudem ci wyszły trzy na trzy?
Właśnie. Ty lubisz trzy na trzy.
Nie mogły ci wyjść trzy na trzy.
Specjalnie dla ciebie robiłam trzy na trzy.
No wyszło.
Nie mogło ci wyjść trzy na trzy, jeżeli z każdej strony nie masz jednej kratki odstępu, Tomek.
Przecież na piętnaście mamy y, ten...
Ja, ja się tak skupiam na tym, co wy gadacie i mi tu...
Y, platformę do budowania.
No to jedną ścianę musisz mieć przy ścianie którejś.
No tak, no niechcący sobie przesunąłem.
Tak, ma.
Aha, dobra.
No.
Okej.
No,
Ale jak, jak
To na
przesunąłem się.
zdejmie, to, to będzie dobrze, wiesz?
początku było.
Nie no, ważne, ważne, żeby ogólnie była jak, jak, jaki kształt, tak?
Kształt.
To czy tam jest...
Nie, bo ja chyba na początku y, źle to y, zrozumiałem.
Ale ja na początku też Magdę źle zrozumiałem, ale to
No.
Mnie zawsze na początku źle rozumiecie, a wychodzi, że miałam dobre intencje.
później będziemy.
<laughs> Tak, zawsze.
Żeby nie było.
Coś my tu jeszcze będziemy?
No bo czasami ludzie myślą, że ja im życzę śmierci, a tak naprawdę ich lubię.
Nie no, wszystko już. <clears throat>
No.
Ja już prawie kończę.
Dobrze.
Już mam ostatni kwadracik.
A ja, Wojtek, wnioskuję, żeby mnie nie tepał po zakończeniu czasu, bo ja w dobrej pozycji tu jestem.
Tak.
<laughs> No.
Ale nas wszystkich tepnie od razu.
To ja przed opuszczeniem ścian wrócę do siebie. <laughs>
A po co?
No bo mówię, że mam tu dobrą pozycję.
Dobra, teoretycznie skończyłam. Nie wiem, czy to tak miało wyglądać, ale możliwe, że tak. Ej, fajny!
<laughs>
<laughs>
To jest moja budowla z obcasów, żeby nie było, tylko moja była o wiele, wiele większa.
Ej! To jak kostka.
Moja była naprawdę...
Ja już wiem, co wybuduję next time.
O Jezu, ten już myśli.
O, dobrze, że to za trzy tygodnie dopiero.
Ja tu będę się jeszcze stresować swoją budowlą, a ten już mnie stresuje swoją, nie?
Tylko nie wiem, czy mi na wysokość wystarczy.
Zajebiście. A i to chyba jest zrobione, ale powiem szczerze, że jest szybkie stawianie klocków i jak jest ich dużo, to mnie to stresuje. I ja wtedy nie mogę gadać, a muszę gadać, bo wtedy to będzie...
Hmm. A mi się podoba, że powiedziałam tylko jedną rzecz, jak zrobić, a resztę skończyliście sami.
Ej, no!
Paniara, kurde.
No.
No, no stressing!
<laughs>
Nie ograniczaj mnie serwerowo następnym razem.
Cwana bestia.
No.
<laughs>
Ej, no, ale fajne, podoba mi się.
Szczwana bestia.
I co, i przynajmniej macie pewność, że dobrze wyszło, nie?
Oj, nie
A czekajcie,
No.
bądź taka pewna.
ja, ja, ja jeszcze coś u siebie, ja jeszcze coś od siebie dodam.
E, u mnie są tylko dodatki, a, a jak zrobisz to samo, to ja padnę. Jeżeli to, co ja zrobiłam.
Nie, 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 chyba nie. Mam nadzieję, że zdążę coś tu dodać.
Dodatki? Nie.
Możecie pododawać coś od siebie, jak chcecie.
Mhm.
Potem się nie będzie liczyło z punktami, powie.
A nie chcę mi się.
Dobra.
Ja jeszcze śpię.
<laughs>
<laughs> Jest.
Nie mam pomysłu na dodatki.
Dobranoc, Tomeczku.
Jeszcze mam minutę, dobrze.
No i wszyscy zdążyli.
No, zajebiście.
I skarb się zmieścił.
Ale ja się bałem, mówię, nie, no jestem taki zaspany, jeszcze Magda tłumaczy, nie.
No, dzięki, dzięki ci.
<laughs>
<laughs> No ładnie, Tomeczku, ładnie.
Nie korzysta, że nie mogę powiedzieć.
Co tam z czarnej perły dałeś?
Się nazywa.
Oj.
A, to tam siedzi.
Jak się to coś nazywa?
Co?
Powiedz, co to ci powiem.
Nie, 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 nie mogę powiedzieć.
<laughs>
Nie mogę powiedzieć.
O Jezus, Aga się włącza.
Wiesz co? Jak możecie się nabijać ze mnie?
To nie z ciebie.
Trzeba było mówić normalnie. <laughs> Nie.
Nie trzeba było połączyć trzech słów w jedno.
Że co? Jak ktoś się boi, to tak robi.
Albo jak ja szybko chcę coś powiedzieć i chciałam raz powiedzieć, że widzę krowy i owce i wyszły krowce.
<laughs>
No co krawca?
Też.
No, że nie pokrowce. Ej, widzę pokrowce.
<laughs>
Znaczy ze... Znaczy ze...
No.
No nic.
Wojtek, czas się kończy.
No nie wiem.
No ja już skończyłem.
Ja zerkam.
Co prawda nie zrobiłem tego, co chciałem, bo, bo nie mogłem <laughs> znaleźć tego, co chcę.
Wojtek, wystaw głowę. Tak z góry, tak delikatnie.
<laughs> Finish.
Ej, mm, nie wystawił.
Jej, Madzia! Podobała mi się twoja budowla!
Cieszę się.
Boże, Aga.
O.
<laughs>
No dobrze. You who hunt this box i uwaga, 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 show yourself.
A Magda nie miała wrócić? Hmm, chyba nie.
Nie, już się obejdę.
O. O.
No faktycznie Tomka jest przerzucona
Wojk,
No.
troszeczkę.
Tomka jest przesunięta, ale jest dobra.
A to zrobiłaś. Jaka kwiatka widzę dodała.
No, a co ja miałam sobie zrobić?
Tak.
Tron z kaktusem.
A Tomek, a czekaj, może Tomek coś w środku dodał?
A jo, Tomek.
Nie, ja nic nie zrobiłem. <laughs> Ja się kręciłem
Aha.
A to co tam w środku zrobiłeś?
dookoła.
Ja muszę zobaczyć, co tam sobie... A,
A czemu?
Ale, ale zapo...
hodowla penisków! Aga, chodź, chodź, chodź!
<laughs> Ja, zapo...
Gdzie jesteś?
ja zapomniałem jak się...
U Wojtka.
Ja, zapo... ja tam chciałem dać te brodawki, ale zapomniałem jak się nazywają po angielsku.
Chodź tu, bliżej, pod tobą.
Tu gdzie Tomek wszedł?
No tu chodź, tu.
Dlaczego zrobiłeś mi dziurę?
No do Wojtka.
Na
Przecież
Tu dziura była.
imprezy?
po boku jest, po boku jest wejście.
Z boku jest wejście, o.
No.
Łodzio!
To małżeństwo, my zawsze wchodzimy od góry.
<laughs>
<laughs>
Ej, można nagrać na fi- fiutkach.
Ech.
Dobra, i oceniam, że budowle wszystkie wyszły idealnie.
Aga nie gram teraz.
Ej, podoba mi się!
Tak, wszystkie, wszystkie wyszły.
No.
Jej!
Udało się nam.
Ale...
Ej, ja tron z kaktusem, zapraszam, jak coś chce się nadzieć.
Nie, <laughs> to Tomek chyba.
<laughs>
To ja, ja jestem na kwiatku.
Ale to jest małe.
Co małe. No bo
No
To jest na...
większe by nie stanęło.
kaktus mały.
To jest cztery na... w górę?
Nie da się go większego zrobić?
To cztery, trzy.
No nie da się.
<laughs>
Cztery na górę to trzeba byłoby tym. Ja już wam to zrobię.
Ej, ale piękne, podobała mi się ta budowla.
Chodź Tomek, już dla ciebie. A nie, tu się nie da kaktusa postawić, więc nie będziesz miał wcale teraz, jak zniszczyłam.
I wszyscy zrobili.
No i na czas.
I na czas.
No.
Bez stresu.
Fakt faktem, że nie wiem, czemu Tomek nie zrobił odstępu.
O nie, bo ja ten początek,
Tak.
O, tak można, no.
ja potem tam... Mm.
O, na cztery! Gdzie taki wielki?
<gasps> O ja cię pierdolniczę.
O Jezus!
<laughs>
Jak to urosło.
Wojtek to zawsze z grubej rury.
Wojtusialke, I think you... Ym, to nie jest na cztery nawet.
To, to, to jest teraz w tej tematyce, co Magda mówiła, po kolana.
Tak.
Boże, dlaczego my zawsze mamy takie tematy?
O matko
Bo o tym
Bo
boska, matko
gadaliśmy przy nagraniu.
to friendly content.
boska, matko boska. Tak, to jest zdecydowanie family friendly content.
To stoi na kwiecie. Bawisz się w pszczoły?
Ale czy Magda, czy Magda zaliczasz wszystkim?
Tak, jestem Gucio.
Wszystkim zaliczam, wszyscy sto
Będę bzykać, chodź.
<laughs> Gucio.
punktów.
No i bardzo dobrze.
Pięknie.
<laughs> Ty głupio, chodź tu.
Sympatycznie. Także słuchajcie, w kolejnym odcinku będzie tłumaczył Tomek.
Tak.
Oby był wyspany.
O cholera, ja?
Więc
Ty?
O cholera ja.
Tomeczku, masz pi razy drzwi tydzień na to, żeby wybudować, ale
Wyśpij się.
To, chyba, to chyba półtorej, bo to mam tydzień pracujący.
domyślam się, że pewnie masz... O, to pewnie
O.
To ja.
będziesz miał troszeczkę mniej czasu jednak.
Jeżeli mi się serwer wyłączysz, to już w ogóle.
Nie, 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 już będzie włączony, po prostu ostatnio zapomniałem go opłacić, sorry.
Ostatnio też mówiłeś to samo i też był wyłączony.
Zapomniałem opłacić, cicho!
<laughs>
<laughs> Także słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach. Wpadnijcie też do reszty po ich perspektywy. Um, jutro chyba, tak? Guga i Tomek u was?
Mhm.
Tak.
Tak.
Także możecie też zobaczyć u tutaj e, Gugersi i to, Tom, Tomeczka.
Parkour!
Ty, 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 to mecz. Jaki beat mi zaczął robić.
E, no i co, wpadajcie, subskrybujcie Magdę, Tomka i Gugę. No i co, słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień, także miłego dnia, trzymajcie się, cześć i
Mhm.
Pa,
Pa, pa!
pa, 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 pa.
pa.